Kochani rodzice, nie ma wystarczających słów, żeby wyrazić, jak wdzięczni jesteśmy za to, co zrobiliście dla nas przez te wszystkie lata. Dziękujemy Wam za Waszą miłość, wsparcie i troskę. Dziś rozpoczęła się nasza nowa historia, dlatego odkopując wspomnienia sprzed lat, pragniemy podziękować Wam za to, że byliście, jesteście i zawsze będziecie przy nas. To, gdzie dzisiaj jesteśmy, nie byłoby możliwe, gdyby nie Wy. Dlatego przede wszystkim dziękujemy Wam za to, że możemy dzisiaj być tutaj razem i że dzięki Wam nasze drogi się skrzyżowały. Kochana mamo, dziękuję Ci za życie, które mi dałaś i za wszystko, co dla mnie zrobiłaś przez te wszystkie lata. Dziękuję Ci za wsparcie, troskę i dobre rady. Dziękuję Ci za to, że oprócz bycia mamą, jesteś też moją najlepszą przyjaciółką. Mamo, dziękuję Ci za wspaniałe dzieciństwo i za wiele pięknych wspomnień. Wszystko, co robiłam w swoim życiu, robiłam z myślą o Tobie. To Ty dałaś mi wskazówki, jak żyć. Powtarzałaś, że trzeba szanować ludzi, że człowieka nie określa to, co ma, ale to, co może dać innym. Dziękuję Ci za to, że zawsze byłaś blisko, kiedy tego potrzebowałam. Za to, że pozwoliłaś mi kroczyć własną ścieżką życia. To dzięki Tobie mogłam odkryć, kim jestem i do czego pragnę dążyć. Dziękuję Ci za bezgraniczne wsparcie podczas studiów i za wszystkie ciepłe słowa, które dodawały mi otuchy i odwagi. Za to, że zawsze we mnie wierzyłaś i wiedziałaś, że każdy kolejny egzamin będzie właśnie tym zdanym. Dziękuję Ci za to, że nigdy we mnie nie zwątpiłaś.
Kochana mamo, dziękuję Ci za życie i za to, jak wiele dla mnie zrobiłaś przez te wszystkie lata. Pokazałaś mi, że kochać to czasami po prostu być, a Ty byłaś przy mnie zawsze. Nieważne, czy świętowałem swoje największe życiowe sukcesy, czy podnosiłem się po porażkach. Nigdy nie przestałem czuć Twojej obecności i wsparcia. Jesteś dla mnie uosobieniem krystalicznej dobroci. Pokazałaś mi, że miłość jest najwyższym i bezcennym darem. Jeśli ktoś kiedykolwiek nazwał mnie dobrym człowiekiem, to bez wątpienia dzięki Tobie. Dziękuję Ci, że wychowałaś mnie na dojrzałego i odpowiedzialnego mężczyznę. Kochany tato, jesteś moim najlepszym przyjacielem. Wiem, że mogę powiedzieć Ci o wszystkim, a Ty zawsze mnie wysłuchasz. Zawsze chciałem, żebyś był ze mnie dumny i dziś czuję tę dumę bardzo mocno. Jestem Ci wdzięczny za to, jak się poświęcałeś i ciężko pracowałeś, by w życiu nigdy niczego nam nie zabrakło. To Ty pokazałeś mi, jak być głową rodziny, prawdziwym mężczyzną. Dzięki Tobie wiem, że to właśnie rodzina jest w życiu najważniejsza.
Drodzy rodzice, dziękuję Wam również za wspaniałą siostrę Julię. Kochana siostro, chciałbym Ci podziękować za to, że po prostu jesteś, za wszystkie wspólnie spędzone chwile i za Twoje wsparcie. Chcę, żebyś wiedziała, że zawsze możesz na mnie liczyć. Zawsze stanę po Twojej stronie. Mimo że dziś jesteś już dorosłą osobą, to dla mnie zawsze pozostaniesz po prostu małą Julką.
Kochani teściowie, dziękuję Wam za niego. Macie wspaniałego syna, który chroni mnie i wspiera. To przy nim czuję się bezpieczna. Kocham go za czułość, dojrzałość i poczucie humoru. Chcę być z nim do końca moich dni, dzielić z nim radość oraz smutek, które będą pojawiać się na naszej życiowej drodze.
Kochana teściowo, dziękuję Ci za nią, za miłość mojego życia, za zaufanie, jakim mnie obdarzyłaś, oddając ją w moje ręce. Obiecuję, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby zawsze czuła się ważna, kochana i piękna. Dzisiaj zakładamy już własną rodzinę i obiecujemy Wam, że będzie ona zbudowana na tych samych wartościach, które wpajaliście nam przez całe życie.
Nikt nigdy nie zrobi dla nas tyle, ile wy dla nas zrobiliście. Kochamy Was i dziękujemy, że jesteście.
Kochamy Was i dziękujemy, że jesteście.